Bogu dzięki, że dał nam odnieść zwycięstwo przez Pana naszego, Jezusa Chrystusa. Nie wiemy, czego oczekuje się od nas, dzieci Bożych, które ukochały Boga ponad siebie, ponad swoje życie i które łaskę Bożą traktując właśnie wyżej niż to życie, otrzymują je, aby żyć, ciało i krew Pana, Ducha Świętego, ponieważ Słowo Boże jest duchem i życiem. Czego można chcieć więcej? No, człowiek, który kocha Boga, to jest widoczne, że go kocha. Prawda musi być jasna. Jasna, tak? Chrystus żyje głową, On, a my Jego. No jest, jest to normalne. Jeżeli ktoś chce kłamać, to nie w Kościele katolickim Bożym, bo prawda tu jest jasna, tu jest święta prawda i to jest Kościół powszechny, otwarty i właśnie katolicki, czyli Boży, powszechny, otwarty. I każdy będzie tu tyle znaczył i to znaczył, co Pan zechce. Czyli Jezus Chrystus, moje życie, daje mi swoją wartość całą. Ja jako kropela krwi Jego nieodróżnialna od pozostałych kropel, jako wkomponowana w Jego serce, w mięsień serca, którym jest Jezus, nawet już nie, że jestem w środku, tylko że w Nim jestem i dzięki temu żyję. Nie będę kłamać, tylko będę bić sercem, którym On jest i dzięki temu żyję, ponieważ krew tętni w organizmie świętym, którym jest Kościół Boży. No i dzięki temu żyjemy. Każdy, kto żyje dla Boga, będzie się cieszył z Jego miłości. Dziękuję. Szczęść Boże. Amen. Alleluja i Ave Maria, tak? Kochajmy Pana, dzieci Boże. Bądźmy szczęśliwe. Dziękuję. Tak będzie zawsze. Któż jak Bóg i więcej nikt. To znaczy żyjmy, musimy się upominać, abyśmy były szczęśliwe. Dzięki. Szczęść Boże. Hej.